Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy o Christianie Poulsen. Y, Dokładnie Christian Bager Poulsen, duński piłkarz występujący na pozycji defensywnego pomocnika. Jego długą karierę rozwinęła się w klubach Kopenhaga, Schalke zero cztery, Gelsenkirchen, Sevilla, Juventus Turyn, Liverpool czy Ajax Amsterdam. Z drużyną Kopenhagi y, zdobył Mistrzostwo Danii. Z Ajaxem Amsterdam był dwukrotnie mistrzem Holandii, a także zdobył Super Puchar Holandii. Jako zawodnik Sewilli zdobył Puchar Króla oraz Puchar UEFA. W reprezentacji narodowej zadebiutował w dwa tysiące piątym i dwa tysiące szóstym. Data urodzenia dwudziestego ósmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Miejsce urodzenia Anales, Dania. Pseudonim nie wymieniono. Kluby, które grał: Schalke zero cztery, Gelsenkirchen, Sevilla, Juventus Turyn, Liverpool i Ajax Amsterdam.